Psalm trzydziesty pierwszy. Przewodnikowi chóru Psalm Dawidowy. W Tobie, Panie, szukałem schronienia, obym nigdy nie doznał wstydu. Przez sprawiedliwość swoją wybaw mnie. Nakłoń ku mnie ucho swoje, śpiesznie ocal mnie. Bądź mi skałą obronną, grodem warownym, by mnie wybawić. Boś Ty skałą moją i twierdzą moją. Przez wzgląd na imię Twoje będziesz mnie prowadził i wiódł. Wyciągnij mnie z sieci, którą zastawili na mnie, boś Ty schronieniem moim. W ręce Twoje polecam ducha mego. Odkupiłeś mnie, Panie, Boże wierny. Nienawidzisz tych, którzy czczą marne bałwany. Ja jednak ufam Panu. Raduję się i weselę łaską Twoją, gdyż wejrzałeś na niedolę moją, poznałeś utrapienie duszy mojej. Nie wydałeś mnie w ręce nieprzyjaciela, postawiłeś moje nogi na miejscu szerokim. Zmiłuj się nade mną, Panie, bom jest uciśniony. Zmętniało od zgryzoty oko moje, dusza i wnętrzności moje. Bo życie moje upływa w boleści, a lata moje w westchnieniach. Siła moja słabnie z powodu winy mojej, a kości moje usychają. Stałem się pośmiewiskiem dla wszystkich wrogów moich, zwłaszcza dla sąsiadów moich i postrachem dla znajomych moich. Ci, co mnie widzą na ulicy, uciekają ode mnie. Wymazany jestem z pamięci jak umarły, jestem jak rozbite naczynie. Słyszę bowiem, jak wielu mnie obmawia. Strach czai się wokoło, kiedy razem naradzają się przeciwko mnie, spiskują, aby odebrać mi życie. Ale ja Tobie ufam, Panie. Mówię, Tyś Bogiem moim, w ręku Twoim są losy moje. Ocal mnie z rąk nieprzyjaciół i prześladowców moich. Rozjaśnij oblicze swoje nad sługą swoim, wybaw mnie w łasce swojej. Panie, niech nie doznam wstydu, dlatego że Cię wzywałem. Niech doznają wstydu bezbożni, niech zamilkną, pogrążając się w otchłani. Niech oniemieją kłamliwe wargi, co o sprawiedliwym mówią zuchwale w wyniosłości i pogardzie. Jak wielka jest dobroć Twoja, którą zachowałeś dla tych, którzy się Ciebie boją, którą wobec ludzi okazałeś tym, którzy ufają Tobie. Ochraniasz ich pod osłoną oblicza Twojego przed przewrotnością ludzi. Ukrywasz ich w namiocie przed kłótliwymi językami.
Błogosławiony niech będzie Pan, gdyż okazał mi cudowną łaskę swoją w warownym grodzie. A ja rzekłem w niepokoju swoim, zostałem odtrącony sprzed oczu Twoich. Zaiste wysłuchałeś głosu błagania mego, kiedy wołałem do Ciebie. Miłujcie Pana wszyscy wierni Jego. Pan strzeże wiernych, a wyniosłemu odpłaca tak, jak zasługuje. Bądźcie mocni, a serce wasze niech będzie dzielne, wy wszyscy, którzy macie nadzieję w Panu.